Kim tak naprawdę staje się uzdrowiony empata? To pytanie, które długo pozostaje otwartym, wewnętrznym węzłem u tych, którzy całe życie czuli zbyt wiele, ale nigdy nie rozumieli, dlaczego ich wewnętrzna wrażliwość zamienia się w ból, a nie w siłę. Nazywa się ich zbyt delikatnymi, zbyt wrażliwymi. Mówi się, że wszystko biorą zbyt do serca, jakby był to defekt, a nie szczególna konfiguracja świadomości. A jednak w pewnym momencie w życiu takiej osoby dochodzi do cichego, niemal niewidocznego z zewnątrz przełomu. Przestaje być naczyniem na cudze emocje i zaczyna rozumieć, że wszystko, co tak długo uważała za swoją słabość, w rzeczywistości było nierozpoznanym potencjałem. Właśnie w tym momencie rodzi się ta figura, którą Jung opisywał przez proces indywidualizacji. Człowiek, który przestaje żyć dla cudzych scenariuszy i zaczyna zbierać siebie z rozproszonych części, wychodząc z roli niewidzialnego wybawcy. Na początku swojej drogi empata prawie nigdy nie wie, kim naprawdę jest. W jego dzieciństwie jest zbyt dużo emocjonalnego hałasu, niewyrażone konflikty w rodzinie, dorośli, którzy korzystają z jego wrażliwości, nie umiejąc jej uszanować, atmosfera, w której uczucia jednych są ważniejsze niż uczucia innych. Tam, gdzie inne dziecko zamyka się i twardnieje, empata staje się jeszcze bardziej uważny, jeszcze bardziej cichy, jeszcze bardziej wyczulony na najdrobniejsze zmiany w intonacji, wyrazie twarzy, przerwach między słowami. Jego psychika jakby rozkłada anteny we wszystkie strony, próbując wychwycić każdy sygnał napięcia lub zagrożenia. Tak rodzi się ktoś, kogo później nazwą empatą. Człowiek, którego układ nerwowy jest dostrojony do wysokiej czułości na emocjonalne wahania otoczenia. Uczy się czytać atmosferę pomieszczenia szybciej, niż jest w stanie uświadomić sobie własne pragnienia. W głębi duszy taki empata jako dziecko często wierzy, żeby mnie nie odrzucono, muszę być pożyteczny, wyrozumiały, ratujący. Jego własne potrzeby stają się czymś drugorzędnym, nieważnym, a czasem wręcz niebezpiecznym. Psychologowie opisują ten stan jako połączenie podwyższonej wrażliwości i wczesnego przyjęcia roli emocjonalnego regulatora rodziny. Takie dziecko często staje się tym, kto łagodzi konflikty, przewiduje wybuchy złości, stara się wszystkim dogodzić, by napięcie opadło. W języku jungowskim można w tym już dostrzec archetyp zranionego uzdrowiciela, tego, kto sam jeszcze nie jest uleczony, a już musi czuć i dźwigać rany innych.
Nie rozumie, że jego psychika pracuje na granicy wydolności. Wydaje mu się, że tak wygląda norma, że tak żyją wszyscy. Empata zaczyna postrzegać swoje granice jak przeszkodę. Jeśli się odetnie, jeśli powie nie, jeśli pozwoli sobie nie czuć, to jakby przestaną go kochać. W jego wnętrzu powstaje cichy kontrakt. Będę czuć za wszystkich, a wy przynajmniej mnie nie porzucicie. Z czasem ten wewnętrzny kontrakt prowadzi do emocjonalnego wyczerpania. W psychologii opisuje się wypalenie emocjonalne jako stan, w którym zasoby psychiczne zostają wyczerpane chronicznym stresem, a człowiek nadal próbuje funkcjonować na dotychczasowym poziomie, jakby był niewyczerpanym źródłem energii. U empaty przejawia się to szczególnie boleśnie. Nie tylko rozwiązuje własne problemy, lecz także nieświadomie bierze na siebie cudze emocje, cudzą winę, cudze lęki. Jego energetyczne granice są niemal przezroczyste. Każdy silny emocjonalny impuls z zewnątrz odbiera jak coś, co trzeba natychmiast przetworzyć, zrozumieć, utulić. Prowadzi to do poczucia, że ciało jest zmęczone, dusza wypalona, a świat stał się niekończącym się strumieniem oczekiwań. Niewielu wie, że za tym często kryją się nie słaby charakter, lecz długie lata życia bez wewnętrznych granic i bez prawa do własnej autonomii. Właśnie dlatego tak ważne jest teraz wspieranie tego materiału. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i zostań do końca, by zobaczyć, co się dzieje, gdy empata przestaje godzić się na rolę wiecznego wybawcy. Na poziomie psychologii głębi Jung opisywał empatę jako osobę stojącą na ważnym etapie indywidualizacji. Procesu stawania się całościową osobowością, integrującą to, co świadome, z tym, co nieświadome. Dopóki empata nie jest uzdrowiony, jego wrażliwość jest skierowana głównie na zewnątrz. Widzi cudzy ból, cudze cienie, cudze sprzeczności. Jego wewnętrzny świat pozostaje w tle, jakby był kulisami cudzych dramatów. Wielu uważa, że empata to po prostu dobry człowiek, ale z perspektywy jungowskiej to o wiele bardziej złożone. To psychika, która od początku jest nastawiona na głęboką percepcję emocjonalnych struktur innych ludzi. Jednak bez integracji własnego cienia i własnych potrzeb, taka psychika zamienia empatę w zranione lustro, odbija rany innych, nie rozpoznając własnych. Nieświadome procesy, o których Jung mówił jako o dynamice archetypów i nieświadomości zbiorowej, czynią z empaty coś w rodzaju przewodnika emocji całych systemów.
Ludzka natura jest tak ukształtowana, że bardziej wrażliwe elementy systemu często przyjmują na siebie jego niewidzialne napięcie. Empata czuje to, co inni w sobie odcinają. Tłumiony gniew, wstyd, lęk, rozpacz. Ludzie często myślą, że on po prostu za bardzo dramatyzuje lub za bardzo wszystko przeżywa, nie rozumiejąc, że w rzeczywistości wyczuwa warstwę rzeczywistości, do której większość nie ma dostępu. Jego nieświadomość działa jak skaner. Wychwytuje mikromimiki, minimalne zmiany w tonie głosu, ukrytą agresję pod uprzejmym uśmiechem. Ale dopóki nie jest uzdrowiony, ten skaner jest włączony tylko na zewnątrz, nie dostrzegając ceny, jaką płaci jego wnętrze. Kiedy w życiu empaty nadchodzi moment przełomowy, często wygląda jak kryzys utkany z wielu drobnych zdrad. Obietnic, których wobec niego nie dotrzymano, uczuć, które zlekceważono, sytuacji, w których postrzegano go wyłącznie jako wygodnego słuchacza. Pojawia się poczucie, że nie jest już w stanie dźwigać cudzych historii, że każda nowa prośba wysłuchaj mnie lub zrozum mnie jest dodatkowym ciężarem dla i tak przeciążonego układu nerwowego. Współczesny język nazywa to często wypaleniem emocjonalnym, ale w języku psychologii głębi to moment, w którym nieświadomość przestaje wspierać stary scenariusz. Psychika zaczyna bunt przeciwko roli nieskończonego zasobu. Jung widział w takich kryzysach kluczowe punkty indywidualizacji, gdy stara osobowość nie wytrzymuje, a nowa dopiero się wyłania. Właśnie tutaj zaczyna się przejście do stanu uzdrowionego empaty. Nie dzieje się to w jeden dzień i nie sprowadza się do kilku popularnych technik. W pierwszym etapie człowiek zaczyna rozumieć. To, co czuje, nie zawsze należy do niego. Zaczyna zauważać moment, gdy w pokoju jest spokojnie, a w środku nagle rośnie niepokój i pyta, czyj to niepokój? Niewielu potrafi pojąć to od razu, ale właśnie tu rodzi się intuicyjna ochrona, zdolność odróżniania swoich emocji od cudzych i nie brania odpowiedzialności za wszystko, co dzieje się wokół. Ludzka natura jest taka, że na początku ten krok wywołuje poczucie winy. Jakby empata kogoś zdradzał, przestając w nieskończoność przeżywać cudze stany. W miarę rozwoju świadomości empata zaczyna budować granice energetyczne. W psychologii granice opisuje się jako niewidzialną linię, która oddziela moje od niemojego. Moje emocje, moja odpowiedzialność, mój wybór, mój rytm.
Dla empaty to przejście od automatycznego tak do świadomego zastanowię się i szczerego nie. Emocjonalne wyczerpanie przestaje być normą, a staje się sygnałem. Gdzieś jego granice znów zostały naruszone. Co istotne, uzdrowiony empata nie zamienia się w zimnego cynika. Przeciwnie, pozostaje głęboko wrażliwy, ale jego wrażliwość staje się bardziej sterowalna. Przestaje być zakładnikiem cudzych potrzeb i zamienia się w narzędzie, które można włączać i wyłączać świadomie. Przykłady takiej przemiany często są zaskakująco przyziemne. Empata, który kiedyś odpisywał na wiadomości o każdej porze, nawet gdy nie miał już siły, nagle zaczyna wieczorem wyciszać telefon. Osoba, która godzinami słuchała cudzych skarg, nawet będąc na granicy własnych zasobów, pewnego dnia spokojnie mówi: nie mam teraz siły, porozmawiajmy innym razem. Ten, kto zawsze dopasowywał się do cudzych planów, zaczyna zostawiać w kalendarzu czas tylko dla siebie. I ten czas przestaje być czymś, co można natychmiast oddać pierwszej proszącej osobie. Niewielu rozumie, że właśnie takie proste działania są zewnętrznym wyrazem głębokiej pracy nad sobą, pracy nad odbudową suwerenności własnej psychiki. Na poziomie relacji zmiany stają się wyraźne. Ludzie, którzy dotąd traktowali empatę jak wygodne emocjonalne źródło, zaczynają czuć dyskomfort. Mówią, że się zmienił, stał się egoistą, jest zbyt twardy. Ale dla tych, którzy są zdolni do wzajemności, uzdrowiony empata staje się czymś w rodzaju emocjonalnej oazy. Przy nim łatwiej oddychać, bo nie próbuje za wszelką cenę ratować, tylko potrafi być obecny, pozostając w kontakcie ze sobą. Nie rozpływa się już w cudzym świecie, nie rezygnuje z własnych uczuć, nie wynosi ich poza nawias. Jego empatia przestaje być próbą zasłużenia na miłość i staje się formą wolnego wyboru. Czuje, bo chce, a nie dlatego, że musi. Jung podkreślał znaczenie integracji cienia, tych aspektów osobowości, które człowiek odrzuca lub wypiera. U empaty cień często jest wypełniony zakazanymi jakościami, zdrowym egoizmem, gniewem, zdolnością powiedzenia nie, pragnieniem, by nie pomagać, gdy brakuje sił. Dopóki te części pozostają w cieniu, empata odgrywa rolę świętego, który zawsze rozumie, zawsze wybacza, zawsze ustępuje. Ta świętość jest jednak maską, za którą wrze wyparta energia. Uzdrowiony empata to ktoś, kto pozwala sobie odzyskać z cienia prawo do samoobrony.
Jego intuicyjna ochrona przestaje być wyłącznie reakcją i staje się działaniem. Zawczasu czuje, którzy ludzie i sytuacje go wyczerpują i nie zanurza się w nie głębiej, niż sam jest gotów. Ukryte sygnały tej przemiany można dostrzec w detalach. Ludzie często sądzą, że uzdrowienie polega tylko na uczuciu wewnętrznej lekkości, ale ludzka natura jest bardziej złożona. Uzdrowiony empata może na początku wyglądać na bardziej zamkniętego. Mniej opowiada o sobie, więcej słucha swojego wnętrza, baczniej obserwuje własne reakcje. To nie chłód, lecz przeprogramowanie systemu. Uczy się żyć bez potrzeby ciągłego tłumaczenia swoich decyzji. Jeśli kiedyś szukał aprobaty za każdy krok w stronę granic, teraz w środku rodzi się cicha pewność: mam prawo wybierać, jak chcę żyć. Z perspektywy dynamiki społecznej uzdrowiony empata przestaje pełnić funkcję nieświadomego piorunochronu dla toksycznych systemów. Tam, gdzie wcześniej automatycznie brał na siebie winę i odpowiedzialność za cudze emocje, teraz pozostawia każdemu jego własne reakcje. W rodzinach, w których zawsze był rozjemcą, nagle pojawiają się otwarte konflikty. Nie dlatego, że stał się gorszy, ale dlatego, że stary sposób zamiatania problemów pod dywan przestał działać. W grupach, gdzie wcześniej wszyscy zrzucali na niego swoje przeżycia, ujawnia się, komu naprawdę zależało, by pozostał wygodny. Jung pisał, że indywidualizacja nieuchronnie zmienia relacje jednostki z kolektywem. Człowiek, który stał się całością, nie może już bez końca dostosowywać się do nieświadomych oczekiwań otoczenia. Unikalność psychicznego profilu uzdrowionego empaty polega na tym, że łączy on głębię percepcji z jasnością granic. To nie tylko wrażliwy człowiek, ale ktoś, kto przeszedł przez emocjonalne wyczerpanie, utratę siebie i ponowne zdefiniowanie swojej roli w życiu innych. Jego obecność staje się rodzajem psychologicznego lustra. Trudno przy nim stosować dawne wzorce manipulacji. Toksyczne osoby odczuwają przy nim dyskomfort, bo ich próby wywołania poczucia winy lub wstydu przestają działać. Za to ci, którzy są gotowi na szczerość i szacunek wobec granic, lgną do niego, bo przy nim można wreszcie być sobą. Psychika uzdrowionego empaty buduje nowe mechanizmy obronne. Jeśli wcześniej obrona polegała na tłumieniu własnych uczuć, zaprzeczaniu zmęczeniu i próbie bycia zawsze dobrym, teraz uruchamiają się dojrzalsze formy ochrony. Świadome unikanie destrukcyjnych kontaktów, umiejętność otwartego mówienia o swoich ograniczeniach, zdolność do rozpoznawania prób nacisku emocjonalnego.
Ludzka natura jest taka, że psychika zawsze próbuje się bronić, ale niedojrzała obrona robi to kosztem integralności. Dojrzała obrona, którą tworzy uzdrowiony empata, pozwala zachować zarówno wrażliwość, jak i porządek wewnętrzny. Nieuchronność tych procesów wynika z faktu, że życie w stanie ciągłego emocjonalnego wyczerpania nieuchronnie prowadzi do rozpadu zdrowia i osobowości. W pewnym momencie psychika albo się załamuje, albo przebudowuje. Uzdrowiony empata nie jest kimś, kto nigdy nie cierpiał, lecz kimś, kto w pewnym momencie odmówił cierpienia w nieskończoność. Przestaje godzić się na rolę emocjonalnego kosza na śmieci dla cudzych niewyrażonych uczuć. Przestaje usprawiedliwiać tych, którzy systematycznie naruszają jego granice. Jego mechanizmy obronne nie służą już zachowaniu toksycznych relacji, lecz ochronie jego żywej, czującej istoty. Na poziomie filozoficznym historia uzdrowionego empaty odsłania głęboką prawdę o ludzkiej naturze. W tym kryje się głęboka prawda o naturze człowieka. Sama wrażliwość nie czyni z nikogo ani ofiary, ani wybawcy. To brak granic zamienia dar w przekleństwo. Natura człowieka jest taka, że każdy nosi w sobie określony potencjał odczuwania. Jedni czują więcej, inni mniej. Lecz jakość życia zależy nie od ilości wrażeń, ale od umiejętności zarządzania nimi. Tak jest zbudowana natura dojrzałości. Nie usuwa bólu na zawsze, lecz zmienia sposób, w jaki się do niego odnosimy. Uzdrowiony empata nie pyta już, dlaczego jestem taki, lecz jak mogę użyć tego, co we mnie jest, nie niszcząc siebie. Filozofia Junga pozwala zobaczyć w empacie nie słabą postać, lecz człowieka stojącego w szczególnym punkcie rozwoju świadomości. Jego droga to droga od nieświadomego zlewania się z cudzymi emocjami do świadomego rozróżniania. Przestaje postrzegać siebie jako przypadkową ofiarę okoliczności. Zaczyna dostrzegać prawidłowości. Kto i dlaczego lgnie do jego światła. Dlaczego przy jednych ludziach rośnie, a przy innych gaśnie. Przestaje wierzyć w mit o własnej zbyt wielkiej dobroci i rozumie, że wcześniej jego empatia często była formą lęku. Lęku przed odrzuceniem, niezrozumieniem, porzuceniem. Teraz jego empatia staje się formą siły. Potrafi być przy czyimś bólu, nie rozbijając przy tym siebie. Kiedy empata zostaje uzdrowiony, staje się kimś, kogo można nazwać suwerenną, wrażliwą osobą. To człowiek, który głęboko czuje świat, ale się w nim nie rozpuszcza. Potrafi widzieć cień i światło, nie idealizując i nie demonizując innych.
Jego obecność daje innym ciche przyzwolenie. Możesz być sobą, bez gry, bez porzucania własnych uczuć. Spotykając taką osobę, ludzie często nie umieją nazwać, co dokładnie ich przyciąga. To nie nachalna dobroć, nie próba przypodobania się wszystkim, niechęć ratowania za wszelką cenę. To wewnętrzne skupienie, poczucie, że mają przed sobą człowieka, który przeszedł przez własne piekło i nie boi się już głębi. Najbardziej paradoksalne w tym, kim staje się uzdrowiony empata, jest to, że jakby przestaje być typowym empatą w potocznym rozumieniu. Nie jest już gotów słuchać bez końca skarg, bez realnej odpowiedzialności drugiej strony. Bardziej świadomie inwestuje swoje skupienie i energię emocjonalną. Ale właśnie to czyni jego empatię tak szczególnie wartościową. Przestaje być nieskończonym zasobem dla wszystkich, a staje się uważnym, świadomym działaniem. Z emocjonalnego amortyzatora zmienia się w świadomego świadka. Osobę, która potrafi być przy czyjejś prawdzie, nie tracąc swojej. I tu można wrócić do pytania z początku. Kim tak naprawdę staje się uzdrowiony empata? Odpowiedź jest prosta i jednocześnie radykalna. Staje się tym, kim zawsze miał być. Sobą. Nie funkcją dla innych, nie rolą, niewygodnym tłem dla cudzych historii, lecz całościową osobą, która czuje, myśli, wybiera i bierze odpowiedzialność przede wszystkim za własne życie. Jego historia przestaje być opowieścią o wiecznym poświęceniu i staje się opowieścią o wewnętrznej wolności. Teraz wszystko staje się jasne. Uzdrowiony empata nie jest bohaterem, który wszystkich ratuje, lecz człowiekiem, który przestał zdradzać samego siebie. Niewielu potrafi to zrozumieć od razu, ale właśnie taki wewnętrzny zwrot zmienia nie tylko jego los, lecz także losy tych, którzy znajdą się w jego polu. Wreszcie pojawia się wyjaśnienie, dlaczego przy jednych ludziach gaśniesz, a przy innych stajesz się bardziej sobą. Jako eksperyment myślowy możesz wyobrazić sobie dwie wersje tego samego empaty. W pierwszej nadal odpisuje na wszystkie wiadomości, zgadza się na każdą prośbę, słucha każdej historii i wieczorem zasypia z poczuciem, że świat znów go wykorzystał. W drugiej, przed każdym tak zadaje sobie jedno proste pytanie. Czy nie zdradzam teraz siebie? I za każdym razem, gdy odpowiedź brzmi tak, wybiera siebie. Jeśli wyobrazisz sobie, jak przeżyje 20 najbliższych lat pierwsza wersja i jak przeżyje je druga, staje się aż boleśnie jasne, jak bardzo mogą się różnić ludzkie losy. Ten film jest dla tych, którzy są gotowi na ten drugi wybór. Dla tych, którzy czują, że ich wrażliwość nie wytrzymuje już istnienia bez granic.
Dla tych, którzy chcą przestać być zranionym lustrem i stać się świadomym świadkiem własnego życia. Jeśli to w tobie rezonuje, jeśli słyszysz w tym echo swojej historii, warto nie tylko obejrzeć ten materiał do końca, ale wrócić do niego później, posłuchać raz jeszcze, przeczytać między wierszami. A jeśli dotarłeś aż tutaj, znaczy to, że twoja psychika jest już gotowa na nowy poziom uczciwości wobec siebie. Koniecznie zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów o psychologii głębi, archetypach i ludzkiej naturze. I zostaw lajka pod tym filmem. W ten prosty sposób wspierasz nie tylko pracę kanału, ale także rozpowszechnianie wiedzy, która pomaga empatom na całym świecie przestać żyć w trybie wiecznego wyczerpania i zacząć żyć w trybie wewnętrznej suwerenności.